Najlepsze okazje cenowe. TV Okazje.
Przedstawiamy kuchenne inspiracje Sylwii Stachyry i bestsellery TV Okazje. Zostańcie z nami i zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy. Pierwszym z naszych bestsellerów jest coś, co powinno znaleźć się w każdym domu. Zestaw profesjonalnych, ostrych od początku do końca noży kuchennych. Oprócz zestawu profesjonalnych noży kuchennych, drodzy Państwo, otrzymacie również ten drewniany stojak i tam mieszczą się wszystkie te noże. Jakie to są noże? To są dwa noże uniwersalne. Nóż do mięs, nóż do krojenia twardych warzyw i owoców, nóż do siekania, nóż do filetowania, nóż do sera, a także cztery noże do steków i nóż do krojenia,
No właśnie. Czekałam, czy coś powiesz na ten temat, moja droga.
a także nożyczki z dziadkiem do orzechów, także pełen zestaw.
Słuchaj, Kasiu, powiedz mi jedną rzecz. Do jakiej szuflady u kogo w domu nie zajrzysz, każdy ma swój malutki tak zwany kozik.
Tak.
Tak, cytrynka, prawda? No dobra, można, ale ciekawe, bo zobacz, obieramy sobie nim cytrynkę i ma grubą skórę, bardzo ładnie wychodzi.
Mhm.
Tak? Okej, jak sobie życzymy.
Proste.
Ale po co zaraz zmieniać nóż? Kozik jest tak ostry. Zobacz, jakie cieniuteńkie plasterki.
Kozik.
<laughs> Ja już go nazwałam. <laughs>
Dobra, kozik jest dobry.
Kozik, jest i kozik.
Jest i kozik.
Słuchaj, kozik jest tak ostry,
Drodzy Państwo, kozik też będzie w waszym zestawie.
ale zerknij, Kasiu, jest tak ostry, że tak, są prawie przezroczyste.
Jakie cieniutkie.
Do tego pociął również pestki, żeby nie było.
A, bardzo ostre.
Bo bardzo często co się dzieje na pesteczce, blokuje się. O, tak, strzela i tak dalej.
I potem gdzieś wystrzela ta pestka.
Ale nie tylko o to chodzi. Kozik idealnie obiera nam jabłko. Idealnie, więc tak naprawdę zobacz.
Taki zestaw profesjonalnych noży kuchennych powinien znaleźć się w każdym domu, w każdej kuchni. Jest to zestaw 12 noży i nożyczki, a do tego otrzymujecie także drewniany, solidny stojak na te noże. W zestawie mamy aż dwa noże uniwersalne, profesjonalne efekty, tak jak widzieliście, tutaj zaprezentowała Sylwia, osiągniecie właśnie z tymi nożami. Mamy również nóż do pieczeni i innego rodzaju mięs, nóż do krojenia twardych warzyw i owoców, nóż do siekania, nóż do filetowania, nóż do serów, 4 noże do steków, kozik Sylwii Stachyry, a także nożyczki z dziadkiem do orzechów. Drodzy Państwo, taki zestaw noży pozwoli Wam osiągnąć profesjonalne efekty w Waszej kuchni. Przede wszystkim taki zestaw noży skróci czas przygotowywania posiłków, no bo umówmy się, że przygotowanie zawsze zajmuje najwięcej czasu, a jedzenie to już naprawdę chwila.
Tak. Kasia, ale też estetyka w kuchni, na tym stojaku naprawdę, nie dość, że nie będzie zajmowało miejsca w całej szufladzie, to Wiesz, żaden wypadek, tylko wszystko bardzo ładnie i estetycznie wygląda w naszym drewnianym stojaku.
Noże ostre od początku do końca. Nie wymagają ostrzenia i nie tępią się. Ich sekretem jest ostrze wykonane z ekstremalnie wytrzymałej stali szlachetnej. Zamów swój bogaty zestaw. Nóż uniwersalny, nóż szefa kuchni, nóż do siekania, nóż do mięs, nóż do filetowania, nóż do serów, a także nożyk do obierania. Ale poczekaj! Dorzucimy także nożyce kuchenne oraz 4 noże do steków. To naprawdę pokaźny komplet wart kilkaset złotych, ale ty otrzymasz go z ekstra rabatem. To nie wszystko. Cena się nie zmieni, a my dorzucimy jeszcze jeden nóż uniwersalny w prezencie. A teraz najlepsze! Tylko dla klientów TV Okazje. Drewniany stojak o wartości 100 zł gratis. Tak, dobrze słyszałeś. To niepowtarzalna i limitowana oferta. Pośpiesz się, zanim inni cię ubiegną.
Najlepsze okazje cenowe. TV Okazje.